Czy Donald Tusk naprawdę zostanie szefem Platformy? Parlamentarzyści bronią Tadeusza Rydzyka, zwanego ojcem. Jacek Sasin znowu przepieprzył sporo kasy. Andrzej Duda wie, że Niemcy są sąsiadem Polski. No, sami rozumiecie, że wydarzeń nam nie brakuje, w związku z tym czym prędzej zacznijmy je omawiać w kolejnym programie w telegraficznym skrócie. Niedziela 20 czerwca, Maciej Orłoś. A zgodnie z sugestią jednego z patronów, pana Marcina, użyję słów komentatora sportowego, który na antenie TVP1 tak rozpoczął mecz Polski ze Słowacją na Euro 2020. W imię Ojca i Syna zaczynamy. A zaczynamy od nowego, ale też trochę starego newsa. Jak donosi tygodnik Polityka, zapadła decyzja o powrocie Donalda Tuska na fotel przewodniczącego Platformy Obywatelskiej.
Zaraz, zaraz, Orłoś. Nic na temat naszej reprezentacji na Euro? Jak wspaniale zremisowali z Hiszpanią, trochę wyczucia. Widzowie tego potrzebują.
WTS to nie magazyn sportowy, ale okej. Nie odpadliśmy jeszcze z Euro 2020. Co prawda przegraliśmy na początku ze Słowacją, ale w drugim meczu sensacyjnie zremisowaliśmy 1-1 z Hiszpanią, dzięki czemu skoro Hiszpania wcześniej tylko zremisowała ze Szwecją, a potem Szwecja wygrała ze Słowacją, a Hiszpania tylko zremisowała z Polską, czyli z nami, to teraz, jeśli Hiszpania zremisuje ze Słowacją, a my wygramy ze Szwecją, lub jeśli Hiszpania wygra ze Słowacją, a my wygramy ze Szwecją, lub Słowacja z Hiszpanią wygra, to wyjdziemy z grupy, chyba że Słowacja przegra z Hiszpanią, lub my zremisujemy, lub przegramy ze Szwecją. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne w tej sprawie.
Nic nie jest jasne, Orłoś. Nic nie jest jasne. Zamąciłeś w swoim stylu. Wystarczy, że wygramy ze Szwecją. Wychodzimy z grupy i gramy dalej.
Nieprawda, jeśli wygramy ze Szwecją, to wychodzimy z grupy pod warunkiem, że w meczu Hiszpania-Słowacja, o już wiem, no właśnie, nie padnie remis. Musi być po prostu wygrana Hiszpanii lub Słowacji w tym meczu.
A jeśli przegramy ze Szwecją, to co wtedy, Orłoś? To co wtedy, jak tak się wymądrzasz?
A wtedy to już dupa blada. Wracam do spraw politycznych, ale może od początku, bo nikt już pewnie nie pamięta, co mówiłem. Otóż, jak donosi Polityka, zapadła decyzja o powrocie Donalda Tuska na fotel przewodniczącego Platformy Obywatelskiej. Decyzja ta miała zostać podjęta w ubiegłym tygodniu na spotkaniu Tuska z Borysem Budką w Sopocie. Budka, obecny szef PO, podobno zgodził się na ustąpienie ze stanowiska, na osłodę uzyskując fotel szefa klubu parlamentarnego Platformy. Wszystko to ustalone PO po cichu, za zamkniętymi drzwiami i z przeciekiem do mediów. Przy czym ten przeciek to oczywiście taki <laughs> przypadkowy, naturalnie. Zupełnie nie chodzi o to, aby wysądować, co powie ulica, tudzież reszta opozycji. Jeśli Donald Tusk chce zjednoczyć swoim powrotem opozycję, to ciekawe, co na to poszczególne jej partie. Moim zdaniem na przykład Szymon Hołownia natychmiast powierzy Tuskowi swój ruch Polska 2050, a Paweł Kukiz A nie, przepraszam, <laughs> jaki Paweł Kukiz, on teraz już prawie rządzi. Co ja mówię?
No właśnie, Orłoś, prosiłbym o niewyśmiewanie się z bardzo poważnego sojuszu Pawła Kukiza z Prawem i Sprawiedliwością. Paweł Kukiz jest poważnym politykiem, któremu głęboko na sercu leży dobro tego kraju.
Tak, na pewno, <laughs> oczywiście. W każdym razie podobno decyzja Tuska ma zostać oficjalnie przedstawiona politykom Platformy 23 czerwca na posiedzeniu Zarządu Krajowego PO. Tego samego dnia Polska rozegra ze Szwecją mecz o wszystko na Euro 2020. Przypadek? Nie sądzę. Tu rozmowy o przyszłości partii, a może Polski, a tu mecz Polski o wszystko.
Orłoś, nie szarżuj. Ta analogia jest kompletnie nieuzasadniona i przestań już o tym Tusku. Nikt o nim nie chce słuchać. To jest polityk skompromitowany z opcji niemieckiej. Für Deutschland.
Tydzień temu poruszaliśmy w WTS sprawę ojca Rydzyka, który nieuchronnie stanie przed sądem jako członek władz Fundacji Lux Veritatis za nieudostępnienie przez nią informacji publicznej dotyczącej rozliczeń z otrzymanych publicznych dotacji. Sąd oddalił wtedy zażalenia redemptorysty i zdecydował o kontynuowaniu sprawy. Ojcu wszystkich dyrektorów grozi więc,
Odpowiedzialność karna.
że ojciec dyrektor nie lubi się tłumaczyć z otrzymywanych pieniędzy, to wiemy nie od dziś. Teraz jednak grunt pod nogami musi mu się już tak poważnie osuwać, gdyż popiera go już nie tylko naczelny szeryf Rzeczpospolitej Zbigniew Ziobro, ale także parlamentarzyści, dokładniej grupa 23 parlamentarzystów, która w specjalnym oświadczeniu wzięła założyciela Radia Maryja w obronę. Skandal swoją drogą, że tylko 23 parlamentarzystom starczyło odwagi cywilnej, by bronić Rydzyka i jego fundacji. Pod tym oświadczeniem powinni się podpisać wszyscy posłowie i senatorowie Zjednoczonej Prawicy. Wszyscy, jak jeden ojciec. Jak jeden mąż, przepraszam.
Oj, przyjdzie czas rozliczeń, jeszcze was tchórze Tadeusz Rydzyk rozliczy. Oj, rozliczy.
Ale jeśli można, wróćmy do tej grupy 23. W dokumencie wskazali, że co prawda popierają prawo do informacji publicznej, ale nie podoba im się, jak walczy o nie organizacja Watchdog, będąca oskarżycielem w sprawie. Przedstawiciele partii rządzącej tak uwielbiają prawo do informacji publicznej, że niektórzy dziennikarze ponad rok czekają na odpowiedzi urzędów, a część z nich odpowiedzi nigdy nie dostaje. Wzywany przez prawo do odpowiedzi Tadeusz Rydzyk od lat się miga i zgłasza nieprzygotowanie. Czyżby nadszedł czas rozliczeń? Świetnie się składa, bo W tym roku przypada jubileusz 50-lecia kapłaństwa ojca dyrektora i to jest faktycznie zresztą wyczyn. Od wielu lat doić kasę z budżetu państwa i portfeli emerytów. Z tak zacnej okazji życzenia ojcu założycielowi złożył sam Andrzej Duda. Pozwólcie, że zacytuję. Wydaje się wprost nie do uwierzenia, że tyle dokonań może być efektem wizjonerskiej aktywności jednego człowieka. Wizjonerskiej aktywności, jak to pięknie jest sformułowane, panie prezydencie. Też jesteśmy pod wrażeniem wizjonerskiej aktywności ojca dyrektora. Pięknie się ta wizjonerskość monetyzuje. Kolejna rozprawa ma odbyć się 30 czerwca, a prawdopodobnie wtedy zeznania złoży sam ojciec Rydzyk. Czy do tego czasu zrobi rachunek sumienia? Nie sądzę. Raczej wystawi fakturę. Chociaż nie, fakturę trzeba by było rozliczyć. Ze swawolnego wydawania publicznych pieniędzy słynie nie tylko znany redemptorysta z Torunia. Najbardziej cenionym w kwestii przewalania pieniędzy Skarbu Państwa jest przecież nasz ulubieniec Jacek Sasin. Na razie na swoim koncie ma powszechnie znane ponad 70 milionów na wybory, które się nie odbyły, i ponad miliard na elektrownię Ostrołęka, która nie powstanie. Teraz przyszedł czas na coś bardziej na czasie. Wicepremier Sasin jeszcze w lutym zapowiadał, że za kilka tygodni wystartuje linia do produkcji szczepionek na COVID-19 na warszawskim Tarchominie. No, kilka miesięcy minęło, 40 milionów wydane, linia niegotowa i nadal nie podpisano umowy z firmą, która dysponuje szczepionkami. Miała to być flagowa inwestycja rządu i kamień milowy w walce z pandemią. Okazuje się, że inwestycja idzie co prawda zgodnie z planem, ale linia będzie mogła wystartować dopiero w listopadzie. Mało tego, jak nawet ruszy w tym listopadzie, to będzie mogła służyć jedynie do rozlewania leków czy szczepionek, a nie ich produkcji. Na razie jednak chętnych do wykorzystania linii do rozlewu szczepionek jak nie było, tak nie ma. Z Ministerstwa Aktywów Państwowych słychać nieoficjalne głosy, że ministerstwo nie nadzoruje bezpośrednio tego projektu i to spółka Polfa Tarchomin odpowiada za jego realizację. Ach, trudno nadążyć za ministrem Sasinem. Nawiasem mówiąc to, nie wiem, czy wiecie, ale premier Mateusz Morawiecki ma duże poczucie humoru, bo wysłał m.in. Jacka Sasina właśnie na misję specjalną do gadania się z Czechami w sprawie kopalni Turów. Przypomnijmy, że Czechy wniosły do TSUE o zasądzenie kary dla Polski za dalsze wydobywanie węgla w tej kopalni. I już wiadomo, że kopalnię można dopisać do rachunku, czyli podsumowując, mamy 76 milionów za wybory, które się nie odbyły, ponad miliard za elektrownię Ostrołęka, która nie została ukończona, 40 milionów na linię szczepionek, której nikt nie chce i według obecnych szacunków 13,5 miliarda złotych za zamknięcie kopalni Turów, czyli łącznie prawie 15 miliardów złotych strat. Co na to wszystko prezes wszystkich prezesów, naczelnik państwa, realna głowa państwa, człowiek, który zdaniem Pawła Kukiza nawet nieźle śpiewa, Jarosław Kaczyński? Czy przynajmniej wysłał jakiś Mail w tej sprawie do premiera z prywatnej lub służbowej skrzynki? Tego niestety nie wiemy.
Orłoś, przestań w programie forsować Tuska i jednocześnie dyskredytować prezesa wicepremiera Jarosława Kaczyńskiego. To jest niedopuszczalne. Złożę oficjalną skargę na ten cały WTS do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. A nie, tam nie mają sekcji internetu. No, przesadziłem.
A propos maili, nie cichną echa wycieków treści maili z prywatnej skrzynki szefa kancelarii premiera Michała Dworczyka, który najpierw zaprzeczał, że w ogóle do czegoś doszło, potem twierdził, że jednak doszło, ale tylko do wycieku prywatnej korespondencji. Teraz wiemy już, że pośród spraw prywatnych poruszane były w treściach wiadomości także sprawy państwowe. Nic to jednak przy kolejnych doniesieniach, tym razem WP doniosła, że Mateusz Morawiecki używał prywatnej skrzynki mailowej do celów służbowych od czasu wejścia do rządu Prawa i Sprawiedliwości. Mało tego, prywatna skrzynka mailowa stanowiła jedną z podstawowych form kontaktu premiera polskiego rządu z ministrami, parlamentarzystami czy szefami i przedstawicielami strategicznych spółek Skarbu Państwa. W korespondencji prowadzonej z prywatnego adresu Morawieckiego poruszał on kluczowe kwestie dla państwa i jego bezpieczeństwa. Sprawę w piątek skomentował wicepremier do spraw bezpieczeństwa właśnie, prezes PiS, wybitny Polak, najpilniej strzeżony polityk w historii Polski, Jarosław Kaczyński. W oświadczeniu napisał, że najważniejsi polscy urzędnicy, ministrowie, posłowie różnych opcji politycznych byli przedmiotem ataku cybernetycznego. Dodał, że analiza informacji pozwala na jednoznaczne stwierdzenie, że został przeprowadzony z terenu Federacji Jarosław Kaczyński wskazał więc winnego.
Rosyjskiej.
Przestrzegł też, aby w komentowaniu sprawy nie wpisywać się w scenariusz operacji zaplanowanej przeciwko polskim urzędnikom i politykom. Panie prezesie, ja myślę, że tymi, którzy najbardziej wpisali się w ten rzekomy scenariusz, byli polscy politycy na czele z członkami rządu, bo przez lata używali do spraw natury państwowej prywatnych skrzynek na zewnętrznych, powszechnie dostępnych platformach. Wiem, panie prezesie, że pan mailami pewnie się nie posługuje, ale te platformy to nie są obywatelskie. No właśnie, żeby było jasne, to nie są platformy obywatelskie. A co to są serwery, to też panu może premier Morawiecki wytłumaczy, ale to później, na spokojnie. Panie prezesie, na spokojnie.
W 30. rocznicę podpisania polsko-niemieckiego traktatu o dobrym sąsiedztwie wizytę w Warszawie złożył prezydent Niemiec Frank-Walter Steinmeier, który w Pałacu Prezydenckim odbył rozmowę w cztery oczy z prezydentem Andrzejem Dudą. Najpierw z powodu braku zainteresowania polityką zagraniczną ze strony rządu i właściwie też brakiem samej polityki zagranicznej oddano pole do popisu w tej kwestii pierwszemu narciarzowi RP. Sezon zimowy dawno za nami, za oknem upał, więc prezydent może wykorzystać swoje dyplomatyczne talenty. A że talenty te są niemałe, to wiedzą wszyscy. Przekonał się o nich także prezydent Niemiec. Podczas wspólnej konferencji prasowej Andrzej Duda zachwycił wieloma światłymi myślami. De facto nie ma granicy pomiędzy Polską a Niemcami. Są mostki, przez które można przejść na drugą stronę na spacer i wrócić bez żadnej kontroli, zaznaczył pan prezydent. No, panie prezydencie, to się powszechnie nazywa strefa Schengen. Zaskoczył także Andrzej Duda wszystkich obecnych swoją szeroką wiedzą w zakresie stosunków polsko-niemieckich na poziomie gospodarczym, mówiąc tak: w Polsce działa wiele niemieckich firm, a w Niemczech polskich. W Niemczech są stacje benzynowe prowadzone przez wielką polską firmę. W Polsce są sklepy prowadzone przez wielkie firmy niemieckie. Niewątpliwie głębia tej analizy stosunków gospodarczych obu krajów nie uszła uwadze niemieckiej dyplomacji. Nie była jednak z pewnością gotowa na kolejną, nie mniej zaskakującą tezę, tym razem w obszarze polityki rolnej, chyba rolnej. Na koniec naszej rozmowy uśmiechnąłem się i powiedziałem panu prezydentowi, że jako prezydent Rzeczpospolitej mam takie wrażenie, że Polska i Niemcy są jak dwa sąsiadujące ze sobą gospodarstwa rolne, jak dwie sąsiadujące ze sobą farmy, których właściciele, jak wiadomo, zawsze w takich sytuacjach mają od czasu do czasu jakieś kwestie sporne, ale generalnie byliby gotowi nawzajem pożenić swoje dzieci. Tak powiedział Andrzej Duda. Panie prezydencie, czy pan w ogóle pamięta legendę o Wandzie, co nie chciała Niemca? Wolała utopić się w Wiśle, niż wyjść za Niemca. A pan tu jakieś historie opowiada o tym, żeby się żenić z Niemkami, czy wychodzić za mąż za Niemców? Oj, zagalopował się pan, zagalopował.
Tak jak się, Orłoś, z tobą nie zgadzam, to tu się zgadzam. Mądrze powiedziałeś. Mądrze.
Teraz kilka słów o skandalu matrymonialnym na najstarszej polskiej uczelni, Uniwersytecie Jagiellońskim. Wszystko zaczęło się od pozornie niewinnej ankiety, którą uniwersytet wysłał 38 tysiącom studentów. W ankiecie tej uczelnia zapytała studentów m.in. o ich płeć, do wyboru dając opcję kobieta, mężczyzna, transkobieta, transmężczyzna, niebinarna. Nie chcę odpowiadać na to pytanie.
Pytanie to, jak i opcje odpowiedzi rozsierdziły małopolską kurator oświaty Barbarę Nowak. W swoim twitterowym wpisie nazwała Uniwersytet Jagielloński agencją towarzyską stosującą segregację studentów po neomarksistowsku. Panią kurator poparł minister edukacji i nauki Przemysław Czarnek, żądając wyjaśnień od władz uniwersytetu. Prawda okazała się nieco mniej kontrowersyjna, bowiem, jak tłumaczy rzecznik prasowy Uniwersytetu Jagiellońskiego Adrian Ochalik, ta ankieta nie ma nic wspólnego z rekrutacją i była wysyłana do studentów także w poprzednich latach. To ankieta dobrowolna, anonimowa i poufna, a dane w niej zebrane są przedstawiane władzom uczelni. Wyniki ankiet mają też służyć badaniom naukowym. Pan minister Czarnek, jak widać, dobiera kuratorów oświaty na swoje podobieństwo. Też wypowiadają się, zanim pomyślą. Na zakończenie, czy też prawie na zakończenie, trochę egzotyki. Nie przenosimy się jednak na Karaiby, a do miasta Kerecz na Półwyspie Krymskim. Były tam niedawno spore powodzie, więc z gospodarską wizytą wpadł gubernator nieuznawanej przez społeczność międzynarodową Republiki Krymskiej Siergiej Aksjonow. Telewizja uwieczniła moment heroicznego poświęcenia ochroniarzy pana gubernatora. Gdy okazało się, że w łódce przewożącej dygnitarza nie wystarczyło dla nich miejsca, funkcjonariusze postanowili przepłynąć dystans wpław, podążając za łodzią, płynąc za łodzią. To jest dopiero poświęcenie dla bezpieczeństwa państwa. To znaczy państwa jeszcze nie ma, a bezpieczeństwo już jest. Odwrotnie niż u nas. <laughs> Ale to na marginesie.
Orłoś, mógłbyś czasem odpuścić. Wszystko ci się kojarzy z tym naszym bałaganem. To znaczy, przepraszam, przepraszam, z tą naszą sytuacją w kraju. Każdy temat i od razu aluzja. To jest wręcz męczące, a nawet niesmaczne.
Może i niesmaczne, ale prawdziwe, więc proszę się <laughs> mnie nie czepiać z łaski swojej. Antosiu, czas na kącik muzyczny. Niech będzie choć przez chwilę miło w tym programie.
Witam Państwa serdecznie. Dziś w dziale muzycznym na prośbę pana redaktora Macieja Orłosia. Zachęcam Państwa do zasubskrybowania jego kanału na YouTubie, polubienia jego Facebooka oraz zostania patronem na Patronite. Jeżeli chodzi o relacje między nami, czyli mną a Państwem, to możemy kiedyś pograć na przykład w literaki na kurniku albo w szachy, to też zachęcam Państwa. A jeżeli chodzi o część muzyczną, to przed Państwem pan Arek Kusowski dla przyjaciół Arkadiusz w piosence Idealny Syn, czyli w piosence o mnie.
Będziesz kiedyś kimś. Teraz przyznasz matce w końcu rację. Idealny syn, narodowy okaz wciąż na pokaz. Przepraszam, że Zawiodłem tyle razy, paliłem mosty, nie żywcie wciąż urazy. Młodości błędy, rzucamy to w niepamięć. Niech żyje bal, nic dwa razy się nie zdarzy nam.
I to tym razem wszystko. Pamiętajcie o subach na YouTubie. A nie, przepraszam, Antek już o tym mówił. Widzimy się w WTS-ie już w czwartek. Polska Gola. Cześć.